Słuchajcie, łowiłem w różnych warunkach. W zimę przy minus 16, chyba nawet byliśmy z Łukaszem, było minus 22. Dzisiaj jest może 0, może teraz jest minus 1 się robi, ale tak jak wiatr zacinał, zobaczcie na ręce, kurwa, zgrabiałem, nawet nie mogę ich zgiąć. Tak jak dzisiaj dostałem w kość, to już długo nie pamiętam, żebym tak wymarzł. Tu trzeba być szczerym i oddać pole, że to dzisiaj nie jest dzień na ryby. To niestety wybrałem taki dzień, a nie inny, ale to nie jest dzień na ryby. Zimno wieje. Jednym słowem jest przejebane. Kuźwa, taka pogoda to jest tragedia. Tragedia. Płoć. Jest. Jest, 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 jest. O, w tym zimnie, w tym wietrze udało się złapać pierwsza płotka z kanału Gliwickiego, 30 stycznia 2021 roku. Wraca do wody. A ja próbuję dalej, ale mam tak ręce zesztywniałe, że ja nie wiem, czy już nawet ochotki nie mogę nałożyć, bo tak wieje wiatr, zacina. Boże, jest tak zimno. Ale płoteczka kolejna, piękna. Proszę bardzo, druga.
Widział ktoś z Was lisa na kanale Gliwickim? Proszę. Tak, przybliżę. Jest tutaj. Idzie. Stoi. Kochani, kończę łowienie na kanale Gliwickim. Dwie płotki, może jeszcze były dwa brania oprócz nich. Także mi się wydaje, że te dwie płotki dzisiaj przy takich warunkach to jest raczej sukces. Pozdrawiam Was z kanału Gliwickiego. Aż buzia mi normalnie chyba zamarzła, nie mogę ten. No to jeszcze raz trzymajcie się. O. O. Jest jak jest. Mogło być lepiej, ale wypad zaliczony. Na koniec ostatnie.